Tomek, twoja walka z Mamedem Khalidovem jest przedstawiana jako walka wszechczasów w polskim M M A. Jak ty do tego podchodzisz? Czy rzeczywiście jest jakiś dreszczyk emocji?
Jest taki dreszczyk emocji, że już od dwóch miesięcy nie śpię po nocach. No co, no dla, ja się cieszę, że, że jest tak odbierana, ponieważ i, i jak gdyby medialność, medialność widowiska będzie dużo większa. To jest wszystko jak gdyby opinia, opinia, jak gdyby opinia opinii publicznej, że to będzie walka wszechczasów. Ja do tego podchodzę na spokojnie. Najważniejsze, najważniejsze w tym wszystkim, żeby nie dać się zwariować, nie dać ponieść się emocjom, solidnie się przygotować i wykonać plan szóstego grudnia.
Szefowie K S W wielokrotnie podkreślali, że mają problemy ze znalezieniem odpowiedniego rywala dla Mameda Khalidowa, co wynika z tego, że po prostu potencjalni rywale często się go boją, boją się porażki, boją się, że porażka popsuje im dalszy rozwój kariery. Ty podobnych...
To wszystko nieprawda, to wszystko kłamstwa, to nieprawda, co oni mówili.
No, mamy same dobre rzeczy.
Mamy, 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 mamy zdementowane w takim razie informacje. Jak, jak ty do tego podchodzisz? Czy on rzeczywiście jest takim rywalem, który może wzbudzać w potencjalnych przeciwnikach takie emocje jak strach?
Słuchaj, no wygrał z rzędu osiemnaście walk tak naprawdę, no to, to nie jest też tak, że, że należy takiego gościa zlekceważyć, natomiast no dla mnie to jest wyzwanie tak naprawdę i, i na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że, że Mamed przez, przez publiczność jest uważany jako lepszy, a, a żeby stać się lepszym, trzeba walczyć z lepszymi od siebie tak naprawdę.
Przed chwilą zobaczyliśmy kursy bukmacherów na tę walkę. Wychodzi na to, że Mamed Khalidov jest zdecydowanym faworytem. Jak ty skomentujesz tego typu kursy i przewidywania?
To dobrze, no postawię na siebie, prawdopodobnie przebicie będzie większe.
Jesteś zawodnikiem, który ma doświadczenie w U F C. Będzie, Mamed takiego nie ma, jak wiadomo, będzie pomocne przy tej walce?
Myślę, że tak. W ogóle wszystkie moje walki będą pomocne i to całe doświadczenie wnieść i, i rozwiązać, rozwiązać tę walkę na swoją korzyść.
Jakie masz plany przygotowawcze? Jest już jakiś konkretny plan obozu treningowego przed tą walką?
Tak, jest w planie wyjazd do, do Ankosu, jest, to znaczy ja już jestem w treningu tak naprawdę od dwóch miesięcy, dość poważnym tak naprawdę i, i teraz muszę troszeczkę wyhamować. W przyszłym tygodniu już będę w Poznaniu i będziemy trenować, szykować się.
A kto twoim zdaniem ma więcej do stracenia przy okazji tej walki?
No ja myślę, że zdecydowanie ma do stracenia więcej Mamed Khalidov w przypadku porażki.
Dzięki.
Będziesz taką wschodzącą gwiazdą K S W, tak siebie dzisiaj widzisz, bo tak powiem szczerze, że mieliśmy w twoim wykonaniu U F C, mieliśmy kilka innych imprez, nazwijmy to M M A w Polsce, no i teraz wchodzisz na tą największy pułap, w, czyli Federację K S W, jeśli chodzi o ten polski rynek. Myślisz, że tu będziesz nową gwiazdą?
Yy, Nie, wcale tak do tego nie podchodzę jak do, do, do bycia gwiazdą. No po prostu jest okazja walczenia z konkretnym zawodnikiem na konkretnej gali, yy, przed konkretną publicznością i, i taką okazję to było po prostu żal nie wykorzystać.
A powiedz, bo Mamed nie chce walczyć z Materlą, a ty jakbyś się na taką walkę zapatrywał?
Ja jestem gotowy tak naprawdę na każdego. No to jest taki zawód nasz. Jeżeli oni faktycznie się przyjaźnią i gdzieś tam już razem trenowali, no to taka walka trochę bez sensu, bo się po prostu już znają i, i potrafią się szczytać w walce, także może dlatego też nie walczą.
Dobra, dzięki wielkiej, powodzenia.
Dziękuję.